It's all computerised now.
Teraz wszędzie są komputery.
So you've got very, very little labour involved with it.
Pracy fizycznej jest mało.
Even the bit today where it arrives on the wharf, that's all automatic now.
Nawet dostawy są zautomatyzowane. Nie ma już ciężarówek z kierowcami.
That they don't have a man driving the truck anymore, you know.
Zachodzą ogromne zmiany i to bardzo szybko.
So we've seen a hell of a change, and it's so fast now.
Zanim pojawiły się kontenery, ładunek najczęściej występował w postaci drobnicy, czyli pakunków średniej wielkości.
And break bulk cargo, of course, is individual packages.
Break bulk could be anything.
Pudła, skrzynki, kawa w workach.
Boxes, crates, coffee in sacks, basically anything that is not fitted into a container.
Wszystko, co nie bardzo pasuje do kontenera. Szerzyły się wymuszenia i kradzieże.
We had to pay the wharfies embarrassment money.
Musieliśmy dodatkowo płacić dokerom za obsługę wstydliwego ładunku.
Extra payment on top of their wages to handle toilet pans, which were wrapped up in slat of wooden boxes, but they still wanted embarrassment money for handling them.
Chodziło o muszle klozetowe. Oczywiście były w skrzyniach, ale i tak chcieli dopłat.
The unfortunate side about break cargo was that it was so prone to pilferage.
Drobnica sprzyjała drobnym kradzieżom.
Everybody stole a little bit, but by the time that you were finished, a little bit plus a little bit was quite a lot.
Każdy brał sobie tylko trochę, ale ostatecznie zbierało się tego całkiem sporo.
It's difficult to secure a cargo of whiskey, and it's one of the things that containerization really changed, because when you put things into a container, you close the door and you lock it.
Trudno zabezpieczyć transport whisky. Konteneryzacja to zmieniła, bo kontener jest zamykany i plombowany.
Insurance costs fell by around 90% because the whiskey bottles stayed within the container rather than being removed from boxes somewhere along the supply chain.
Koszty ubezpieczenia transportu whisky spadły o 90%, bo towar przestał ginąć po drodze z miejsca na miejsce.
The staffing costs within ports pre-containerization were phenomenal.
Koszty siły roboczej w portach przed konteneryzacją były ogromne.
And the problem was it was irregular because standardization brought in efficiencies.
W dodatku bardzo zmienne. Dopiero standaryzacja zapewniła regularność pewnych procesów.
So things could be speeded up, things could be regularized in terms of the operations.
Wcześniej nie wiedziano, co przypłynie, ilu potrzeba pracowników.
Prior to that, you didn't know what was coming, you didn't know how big it was going to be, you didn't know how many people you were going to need.
Było to drogie, niezdarne i powolne.
It was expensive, it was cumbersome, it was awkward, and it was very slow.
The casual workforce in ports varied from country to country.
W niektórych krajach dokerzy byli lepiej zorganizowani.
Some places were more unionized than others, but it was essentially a casual system because the people that you needed each day didn't have to be particularly skilled.
W innych nie mieli związków zawodowych. Nie musieli mieć specjalnych umiejętności. Wystarczy, żeby byli zdrowi, silni i chętni do pracy.
They just had to be fit and strong and willing to work.
Gdy rozpoczęły się zmiany i pojawił się drogi i trudniejszy w obsłudze sprzęt, władze portów zrozumiały, że potrzebni są specjaliści zatrudnieni na stałe.
When the industry started to change and it became more sophisticated and the equipment became more expensive and the skills became higher, then the port operators started to realize, well, we can't rely on casual people. We need loyal, regular, permanent people.
Związki zawodowe pracowników portowych bały się, że konteneryzacja wymusi zwolnienia. Nie mogły pozostać obojętne.
There were tremendous demarcation disputes.
Związkowcy kłócili się między sobą.
And once there's a demarcation dispute, everything stops.
A gdy to się dzieje, wszystko staje.
There was disputes and strikes.
Wybuchały spory i strajki.
There was a few ships went over to America, were turned away by the longshoremen there.
Kilka statków wysłanych do USA wróciło z kwitkiem, a więc wpływ związku zawodowego był ponadnarodowy.
So the reach of the union movement is not national, it's international.
Strajki od zawsze były silną bronią w negocjacjach z władzami portów.
On behalf of your wishes, on behalf of the policy which came from the branches.
Głośno i tak, by lud poczuł dumę. Nie będziemy już ściągać czapek. Atakujemy. W obliczu takiego ultimatum druga strona często ustępowała, a robotnicy wznawiali pracę. Zalecamy wszystkim ludziom rozpoczęcie pracy od jutra od 8 rano. Nie zawsze jednak negocjacje przebiegały spokojnie. Związkowcy byli gotowi walczyć o swoje. Przez 83 dni w roku 1934 ponad 12 tysięcy pracowników opuściło porty na zachodzie USA, by negocjować lepsze płace i warunki pracy. Napięcie sięgnęło zenitu w krwawy czwartek, gdy usiłująca rozpędzić tłum policja użyła gazu łzawiącego i koni. Strajkujący odpowiedzieli kamieniami. W końcu funkcjonariusze zaczęli strzelać. Dwóch ludzi zginęło.